Open up middle. There's nobody else there. That's the one surprise I'm kind of having. Why is nobody else supporting Lemon? But unfortunately for, of course, K23, Fiku is there. Fiku with a hat trick. Still going to be a 2-on-2. Fame with a double. Hey, yeah, boy, Fame is back. Everybody's giving him a lot of flack, but the man has been playing pretty solid, at least in this second map. And down to Furlan once again, 1v2. The bomb has been planted default, which is probably the worst way to plant to start off with, but the best way to plant when you are convinced that you can take CT and keep it. But Furlan, for what he did not do in the previous, he pulls off here. I'm talking about a Mirage, of course, and then getting absolutely played from all corners. You want to make sure when you make a decision, you follow it up and you go through it completely and not actually.
That's not going to work out. So the flashbang better be on point, but Furlan instead deleted by Z-Power, who goes in for another one.
Snap!
And you cannot put it into this man, can ya? Another one. That's one more to go, and that's the ace.
Siemanko, zapraszam Was do sprawdzenia stronki hellcase.com, gdzie możecie otwierać skrzynki i wygrywać skinki do CS-a. Skorzystaj z mojego kodu matheo na darmowe 70 centów i 10% bonusu do wpłat. Na stronce możecie również ulepszyć swoje skiny za pomocą upgradera, brać udział w bitwie na skrzynki z innymi użytkownikami i wiele, wiele więcej. Link znajdziecie w opisie.
Leży.
Jeszcze snajper po skaucie na top midzie był.
Nice.
Ale dałem,
I długa raczej dwóch, uwaga.
Długo już zajęte ma.
kurwa, co jest?
Na prawo.
Wytrzymam zaraz.
Piachu.
Jeszcze palma chyba, ta.
Co on robi?
Zabiłem palmę.
Dwóch pod B, dwóch pod B.
Jeden ciągle piach.
Jeden drugi. Idę pod mida.
Uciekł, uciekł z piachu.
No cicho, cicho.
Gala mid.
Ta na B idą.
Do B, do B.
Bomba, brama.
Bomba.
Jeden będzie dobiegał.
Leży.
To ten z długiej, to ten z długiej.
Cicho, cicho. Podchodzą, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie.
Jeszcze snajper dolny. Dwóch dolny.
Weź coś tam strzel, strzel.
Jeszcze snajper, snajper ostatni.
Ej, kochanie!
Dobra, dawaj, to nasz, to nasz. Biało, nic nie widzę.
Smokuję CT. Dobra, dziadu jednak odbił.
Okno, leży.
O kurwa, ale Izako Bors duet wjechał.
<laughs> Długo ostatni snajper.
O kurwa, ale bomby.
Long, long.
I flash pikuje to kurwa, bo takie bomby, że fiut mi wyleciał.
No i los jak będzie, to kurwa gdzieś.
On siedzi, kurwa.
Ależ wjechał Izako Borsu kurwa z drugim! Rudy i Syntol!
Uciekł do lewej. Smoke Xbox, możecie mieć galę. Nie ma, nie może być gali.
Bależ.
Top mid leży.
Weź cofnij.
Jeszcze jeden top mid wyszedł, leży.
Idę na galę.
Jeszcze jeden chyba snajper. Leży.
Dobrze, dziadu.
I ostatni przed długą był.
Rób highlight, highlight.
Ale nie wszedł chyba.
O kurwa.
On na respa to jest zawsze ten chłop.
Ciemnia. Ciemnia dostał za łupy zero ma.
Ciemnia.
Dobrze, highlight.
Heaven. Góra.
Ja wiem, ja wiem.
To nie jest ten, co nie
Wiem, to jest ten, co spadł, no a drugi został.
Aaron jakiś szef.
Słucham się.
O, trzymaj się. I'm dead, boys.
Gdzie tam? Mógł przejść?
Ty mógł, no. Możesz wszystko zrobić. Ale świr, w chuju, Marka.
Teraz Marka, mecz temu.
Jeju.
Nasz.
Stam się, I'm holding
Oni się boją, oni się raczej boją, że gdzieś jest tam od mida.
Peeking con slowly. Dead con. Może dać default, wydaje mi się.
I'm hiding on stairs, holding jungle.
Oh, city, city.
Yeah, I'm not picking him now. He can jump on ticket. I'm holding. Oh, dobra no, trzy bombki. Dobra, con.
Daj ci dać boosta.
Microphone activated.
Bench, bench, Windows.
Skoczył okno, czy mógł?
Nie, under window.
B.
W oknie mam gościa.
Widział cię chyba na balkonie.
Nice.
Zabijesz.
One more B. House, Yeah, he went TV.
Cofał, cofał, cofał chyba.
Dara cofnął dość.
Ja out ramp.
Mid clear.
Tam? Out?
Dwóch podobno, no. Sandwich. Zawinął paka.
Jest kon.
Nice. Jeden main odsmokował od razu.
Heaven! Dead.
Nice.
No, rondo chyba.
Main dead.
Co to jest main?
Main.
To jest open aktualnie.
Jest pod Xboxem.
Skala?
Pod Xboxem. Poszuli?
Dasz flasha? A, nie, nie ważne.
Nie mam.
Box. Leży.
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 Jeden mida skrócił, słyszałeś?
Co? Na plecy?
Tak, jeden cofał z kona do mida jakoś.
Uważaj jeszcze ten kon.
Łatwo.
Jaka forma.
Ja mam wrażenie, że wczoraj to każdy był nieobecny w meczu.
Złoty.
Ale ci daję.
O! O! Hades złoty poleciał, ty!
Nie no, z 10
Hades złoty, to jest znak, słuchajcie. Hades, kurde, wygrywa Majora, 100%.
A ile on wart, ten Hades złoty?
Kupiłem go dzisiaj za 80 zł chyba. Czekaj, zobaczę, po ile teraz chodzi. Teraz, Teraz wystawiony jest za Hades za 48 zł?
złoty bolec mi poleciał.
Kurde, go za 80 kupiłem.
Ja przeskoczę na info. Nie było nic Suicide. Mogą
Szybka gala. Smoke.
Przejmę mida. Super, zajebiście.
Mogą być
Długa flasha była.
Flashing here for me.
One more. What?
Save bro, save. One long, you wanna go?
Nice.
Man. Internet, sorry guys.
Side.
Long one.
Left, left side.
My god.
Oh my god.
Oh, you are the best.
No.
You are the best.
You're the player ever seen.
okay, bro. You can play mid. Save bro, save.
Okay,
you wanna go?
Sorry guys.
Side.
Long one.
Left, left side.
My god.
Oh my god.
Oh, you are the best.